Cześć, nazywam się Kasia Kiryczuk i witam Was w kolejnym odcinku naszego wideo podcastu Wybieram Audyt w PwC. Dzisiaj z Karoliną porozmawiamy o tym, jak można rozwinąć się w naszym zespole audytowym. Już teraz chciałabym zaznaczyć, że jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania albo chcecie zadać jakieś pytanie Karolinie, to śmiało zostawiajcie je w komentarzu, a my z chęcią na nie odpowiemy. Więc myślę, że tymi słowami możemy przejść do Twojego przedstawienia, Karolina. Powiedz nam coś o sobie.
Pewnie. Cześć, jestem Karolina. Pracuję w PwC w dziale audytu, w biurze aktualnie w Krakowie. No i co, leci teraz mój drugi rok pracy. Jestem już po pierwszym sezonie w audycie, więc tyle mnie.
O szczegóły tego, jak znalazłaś się w Krakowie, dopytam w kolejnych pytaniach, ale na początek chciałabym się od Ciebie dowiedzieć, jak Ty wpadłaś na pomysł tworzenia swojej kariery zawodowej, rozpoczęcia swojej kariery zawodowej właśnie w zespole audytu. Kiedy Ci to przyszło na myśl?
Zdecydowanie za późno. Myślę, że <laughs> od tego mogę zacząć. Nie było wtedy takich fajnych filmów, podcastów jak teraz o audycie, więc tak, to jest fajny pomysł, fajna idea. A tak naprawdę, no co, no, zaczęłam kończyć studia, więc trzeba było już dorosnąć i znaleźć sobie tą pracę już odpowiedzialną na stałe. Więc zaczęłam po prostu szukać swoich takich trochę kryteriów na początku i jaką chciałabym mieć pracę, tą taką wymarzoną. Więc no, w moich kryteriach między innymi znalazło się to, że nie chciałabym chodzić do pracy takiej monotonnej, że dzień w dzień trzeba po prostu chodzić do jednego budynku i codziennie robić to samo po jakichś schematach. Więc myślę, że no to chyba każdy, myślę, mógłby sobie pożyczyć ode mnie to kryterium pracy. No i drugim bardzo ważnym takim przyszłościowym, że chciałabym się po prostu w tej pracy rozwijać zawodowo, żeby po prostu codziennie się uczyć, zdobywać różne kompetencje, no i nie zostać, że tak powiem, w takim trochę wyścigu szczurów, tak? Tylko się czymś wyróżniać na rynku pracy. No i wiadomo, że taki pracownik jest chyba bardziej, no, potrzeba takich pracowników po prostu na rynku. I myślę, że to były moje kryteria, więc jak weszłam już na rynek pracy, szukałam ofert, to jakimś takim magicznym sposobem dotarłam do ofert właśnie w działach audytu.
Totalnie zgadzam się z tym, co mówisz, że zadowolony pracownik to też efektywny pracownik. Jak lubimy swoją pracę, lubimy zadania i widzimy w nich sens, no to chce nam się też rozwijać dalej i dalej.
Fajnie też, że miałaś wyznaczone takie cele, czego oczekujesz od pracodawcy, że my jako PwC spełniliśmy je w momencie procesu aplikacji, procesu rekrutacji na ogłoszenie, które ty wybrałaś. O tym też sobie porozmawiamy za chwilę, co to było za ogłoszenie, ale też, że ta firma spełnia je już w trakcie twojej przygody wewnątrz organizacji, więc bardzo fajnie jest to usłyszeć. Zastanawiam się, czy pamiętasz, bo jesteś z nami już ponad rok, jak wyglądały twoje początki w zespole audytu?
Dołączyłam do firmy PwC tutaj w dziale audytu po swojej obronie magisterskiej. Miałam cały okres wakacji jeszcze dla siebie przed dołączeniem do firmy i od 1 września dołączyłam tutaj już do zespołu. Pierwsze dni trochę, myślę, były inne niż we wszystkich firmach, takie mam wrażenie, bo faktycznie mieliśmy pierwszy cały miesiąc, albo nawet troszkę ponad, mieliśmy miesiąc szkoleń, na których dowiadywaliśmy się, no po prostu mieliśmy taki wstęp do pracy w firmie, między innymi zapoznawaliśmy się ze środowiskiem tutaj PwC, czyli z różnymi technologiami, ze wszystkimi stronami, które tutaj wspierają też naszą pracę, a jest ich sporo. <laughs> Kolejne szkolenia to były z tematyki podatków, tutaj z rachunkowości finansowej, no i na sam koniec wreszcie z metodologii audytu, czyli już troszkę mieliśmy takie wskazówki, jak będzie wyglądać nasza praca, bo ten miesiąc był taki, ale co ja będę właściwie robić w tej pracy? I faktycznie po miesiącu szkoleń wreszcie pierwsze projekty już w biurze, tak właściwie to zaczęłam w sumie w biurze w Łodzi, bo przedstawiłam się, że jestem z biura krakowskiego. Ale tak, pierwsze początki stawiałam w biurze łódzkim.
Jak wyglądał ten transfer z Łodzi do Krakowa? Ta zamiana biura.
Jak wyglądał transfer? Szczerze mówiąc, nie było żadnych takich formalnych jakichś procedur, które gdzieś tam zabrały mi dużo czasu, bo tak naprawdę po prostu <laughs> przeprowadziłam się do Krakowa, jeszcze pracując trochę dla biura w Łodzi, żeby tam wesprzeć jeszcze w projektach, w procesach, bo przeniosłam się w trakcie sezonu, więc mój sezon jeszcze bardziej był nasilonym okresem czasu. I zaczęłam pracę w biurze w Krakowie od 1 lipca formalnie, czyli po zakończeniu tutaj naszego roku finansowego PwC. Jedynie co to podpisałam aneks do umowy o zmianie lokalizacji firmy.
Fajnie, że to tak gładko przeszło i super też, że jesteś przykładem na to, że zmieniając miejsce zamieszkania niekoniecznie musimy zmieniać pracodawcę, tylko jeżeli odpowiada nam ilość zadań, jakość zadań, które wykonujemy, no to możemy przetransferować się z miejsca w miejsce, pozostając w ramach PwC. Zastanawiam się, czy w Krakowie masz podobne projekty do tych, które prowadziłaś w Łodzi, czy to jest zupełnie inne działanie?
Zdecydowanie myślę, że porównując biura regionalne Łódź z Krakowem, Myślę, że można tutaj zauważyć różnice po projektach, jakie były. Jak dołączałam do biura łódzkiego, bardzo się zaskoczyłam tym, że jakby zaczynam pracę w Wielkiej Czwórce, w jednej z firm z Wielkiej Czwórek, w PwC. I zaskoczyło mnie to, że tam jest jeden dział audytu tylko, jakby tam 20-30 osób jest osób pracujących, więc można zrobić tam fajny zespół, jakby to są fajni ludzie, którzy się wszyscy znają, wszyscy pracują razem ze sobą. I faktycznie na tych projektach, które miałam na początku w Łodzi, spędzałam na jednym projekcie tydzień, może dwa i przechodziłam do kolejnych, coraz bardziej też gdzieś tam rozbudowanych, bo faktycznie było najwięcej takich małych spółeczek. Ale też były globalne, oczywiście to były bardziej wyjątki. I faktycznie przechodząc do biura w Krakowie, zetknęłam się z tym, że tutaj już badamy duże spółki pod standardami amerykańskimi. Są to firmy globalne, gdzie na przykład między innymi ostatnio pracowałam gdzieś tam dla Singapuru. Więc no faktycznie jest tutaj przejście i myślę, że troszkę to przejście między biurem było lekkim takim też awansem dla mnie i zebraniem większego doświadczenia zawodowego.
Super, fajnie to brzmi też, że mogłaś spróbować swoich sił na mniejszych projektach, wynikających z tego, jak po prostu działa dane nasze biuro i przejść do też tych bardziej angażujących, bardziej złożonych czy trwających dłużej niż tydzień czy dwa. Trzymam kciuki za to, jak będzie wyglądała dalej twoja kariera. Kto wie, może kolejne biuro będzie poza granicami Polski. Takie transfery również się zdarzały. Chciałabym też, Karolina, tak przejść z tobą, tak zrobić krok do tyłu i przejść do tematu procesu rekrutacji. Czy ty pamiętasz, jak on wyglądał tak krok po kroku i jak to się stało, że aplikując na praktyki dostałaś ofertę pracy jako konsultantka?
Pewnie. Rekrutowałam się tutaj do firmy PwC z ponad rok temu. I faktycznie, tak jak powiedziałaś, składałam ofertę, znaczy składałam swoje CV na praktyki, bo myślałam, że jakby nie mam doświadczenia zawodowego, żeby tutaj dołączyć do działu audytu. Miałam wrażenie, że trzeba faktycznie mieć duże doświadczenie i sporą wiedzę zebraną podczas tego doświadczenia, żeby móc pracować w PwC. Okazało się, że jak złożyłam CV na praktyki, to w trakcie już w sumie w moim ostatnim etapie rekrutacji, zaraz wrócę do poprzednich, czyli podczas rozmowy kwalifikacyjnej, okazało się, że jednak mam to doświadczenie gdzieś tam zebrane, dużą wiedzę rachunkową, gdzie zdobyłam ją podczas studiów.
I już mój team leader przyszły wtedy z biura łódzkiego postarał się dla mnie o umowę już o pracę w firmie w dziale audytu. Ale wracając do tego całego procesu rekrutacji jeszcze, no to po złożeniu CV bardzo szybko w ogóle dostałam odzew mailowy, co mnie bardzo zaskoczyło, bo myślałam, że ten proces rekrutacji <laughs> faktycznie trwa, że za 3 miesiące dopiero ktoś mi odpowie.
Staramy się.
<laughs> I odpowiedź mailowa była bardzo szybka. Dostałam link do zadań analitycznych do wykonania. Pamiętam, bardzo się stresowałam, żeby kliknąć ten link, bo na pewno tam się czas jakiś liczy, już to jest wszystko oceniane. Ale bardzo przyjemnie wspominam te zadania analityczne. Było to troszkę w takiej formie gry na telefon. Oczywiście na czas, to wszystko było liczbowe, analityczne. Ale bardzo świetnie się przy tym bawiłam i szkoda, że nie było pod sam koniec jeszcze kliknięcia zagraj ponownie, czy coś w tym stylu. <laughs> Ale faktycznie bardzo miło to wspominam.
O tych testach analitycznych, które, tak jak Karolina super wspomniała, już przestały mieć taką formę stresującego testu. Możecie więcej przeczytać na naszej stronie karierowej pwc.pl/kariera i tam po odnalezieniu Game Based Assessment dowiecie się wszystkich szczegółów, jak wygląda ta gra, a też możecie zobaczyć na takich małych key visualach, z czym będziecie mieć do czynienia po zaaplikowaniu do nas i po kliknięciu już w ten magiczny link, w który stresowała się kliknąć Karolina, żeby nie naliczał się czas. Więc serdecznie zachęcam również do sprawdzenia tej sekcji na naszej stronie karierowej.
Tak, czyli faktycznie warto sobie sprawdzić ten link wcześniej, żeby się tak nie stresować jak ja. <laughs> No więc faktycznie po uzupełnieniu moich tych zadań analitycznych również dostałam chyba zaraz po skończeniu odpowiedź mailową, chyba już z pozytywnym rozpatrzeniem i przejściem do drugiego etapu rekrutacji, czyli tutaj znajomość języka angielskiego, która była w postaci takich nagrań. Wchodziliśmy do linka, mieliśmy tam okres, czas.
Znowu link.
Znowu link, kolejny link, nie wiadomo, co tam się będzie kryło. <laughs> Faktycznie. Link, gdzie wchodziliśmy już do takiej salki, jakby, znaczy salki,
<laughs> Takiej wirtualnej salki, prawda?
zdalnej, dokładnie, wirtualnej salki nagraniowej, więc już trzeba było dobrze się już ubrać, zaprezentować elegancko. I po naciśnięciu kolejnego przycisku start <laughs> były faktycznie różne pytania się wyświetlały na ekranie. Mieliśmy czas na przygotowanie odpowiedzi i po minięciu tego czasu odpalała nam się kamerka już z nagrywaniem i odpowiadaliśmy na dane pytanie.
Jedno pytanie dodatkowe, jeżeli chodzi o ten element, ten test, wideotest z języka angielskiego. Czy to są pytania, które stricte dotyczą twojego przyszłego zawodu, na które aplikujesz, czy sektora, gospodarki, pytania finansowe o sprawozdawczość finansową, czy też takie, które pozwalają rekruterom PwC poznać cię lepiej?
Mhm. Jeśli dobrze kojarzę i pamiętam, to faktycznie były to pytania odnośnie mojego hobby albo odnośnie, czy chcę iść w ścieżkę kariery taką, jaką przybrali moi rodzice. Chyba takie miałam jedno z pytań faktycznie.
Więc mimo stresującego linku, jak już wiemy, linki cię stresują, dobrze, że tam jest jakieś takie intro, co się znajdzie pod tym linkiem, taka informacja, bo sam link to <laughs> dopiero byłoby stresujące.
Tak. <laughs> Jest, zdecydowanie.
Jest czas na przygotowanie i są pytania, na które z łatwością jesteś w stanie odpowiedzieć, czyli to nie są pytania, na które nagle musisz przeszukać całą Wikipedię, żeby znaleźć odpowiedź, która cię usatysfakcjonuje przy wykonywaniu tego testu wideo z językiem angielskim.
Tak, myślę, że chyba nie byłoby aż na tyle czasu, żeby znaleźć odpowiedź w internecie, ale racja, nie ma tam pytań stricte zawodowych z rachunkowości, z audytu, bo mogę tutaj wspomnieć, że pracownicy, którzy przychodzą do nas, już mogę powiedzieć do nas, <laughs> do działu audytu, nie tylko jakby są po kierunkach z rachunkowości, z finansów, ale są również po jakiejś inżynierii, po psychologii, więc
Tak, te humanistyczne kierunki również się zdarzają.
dokładnie. Mhm.
To jest w ogóle bardzo ciekawy trend, takie przekwalifikowywanie się, czy nawet skończenie jednego kierunku studiów i pójście w zupełnie innym, jeżeli chodzi o karierę zawodową. Więc takie osoby również zapraszamy do naszego procesu rekrutacji, który kończy się rozmową rekrutacyjną. Rozumiem, że z team liderem, który odpowiada za zespół, do którego dołączasz.
Tak. Znaczy, tak było akurat w moim przypadku, bo faktycznie ja jak rozmawiałam, to już z moim przyszłym team liderem, który wciągnął mnie do zespołu. A tak naprawdę pewnie można trafić na kogokolwiek, ale faktycznie są to osoby z zespołu, które dopytują odnośnie mojej kariery zawodowej, ale też o studia, jeśli ktoś nie pracował i idzie na praktyki. Więc to jest naprawdę taka bardzo luźna rozmowa. I pod koniec rozmowy jeszcze te osoby z zespołu opowiadają nam, jak wygląda praca w audycie, czyli że faktycznie jest ten sezon, gdzie musimy się liczyć z 9-godzinnym trybem pracy. No i oczywiście coś tam wspominają o wynagrodzeniach, że jednak jest konkurencyjne na rynku, więc to też jest, myślę, fajna rzecz.
Cieszę się też, że wspominasz o tym, że tak od razu jest zaznaczona ilość godzin w sezonie do przepracowania. Często też na tych rozmowach pojawiają się informacje, jak potem można odebrać te nadgodziny, co jest również ważne, bo dbamy o wasz well-being.
Bardzo szczegółowo pamiętasz ten proces. Zastanawiałam się, czy po roku wstecz będziesz sobie w stanie to przypomnieć, ale jestem dumna, że tak doskonale to pamiętasz. Zachęcam Was do sprawdzenia całego procesu również na naszej stronie karierowej lub jeżeli macie dodatkowe pytania do Karoliny o przebieg tego procesu, to śmiało zostawcie je w komentarzu. Taki krótki komentarz z mojej strony. Pamiętajcie też, że rozmowa rekrutacyjna to jest czas również dla Was na zadanie pytań PwC. To nie tylko Wy stoicie w ogniu pytań od naszych rekruterów czy team liderów, ale jeżeli coś jest dla Was interesującym tematem, to również można o to zapytać. Myślę, że temat rekrutacyjny mamy całkowicie, całkowicie tutaj wyjaśniony. Wróciłabym teraz w takim razie w naszej rozmowie do tego, jak wygląda twoje doświadczenie w PwC. Jak myślisz o sobie, jako Karolinie, która dołączała do zespołu PwC ponad rok temu i o swoich kompetencjach, i teraz o sobie, jako o osobie z doświadczeniem ponad 12 miesięcy pracy w audycie, też wspomniałaś, że już pierwszy sezon za tobą. Co myślisz o tych kompetencjach, jakie zdobyłaś w międzyczasie? Jakie udało ci się rozwinąć? Jakie masz teraz, których nie myślałaś jeszcze rok temu, że będziesz miała?
Pewnie. Szczerze mówiąc, jak myślę sobie o takiej Karolinie sprzed tych kilkunastu miesięcy, mam wrażenie, że jakby nie wierzyłam w siebie, może tak. Tutaj ta praca w audycie sprawiła, że mam większą odwagę wyjść tutaj i z pomysłami, i z rozmową do klienta, i z czymkolwiek tak naprawdę, że faktycznie jakby ta odwaga tutaj we mnie faktycznie się...
Wystąpić w podcaście. <laughs> To również bardzo odważne.
To już sam fakt, tak. Myślę, że to też jest takie wyjście spoza mojej tutaj granicy komfortu. <laughs> Ale tak, myślę, że ta odwaga między innymi troszkę wyszła. Mam wrażenie, jak też patrzę na tą Karolinę sprzed kilkunastu miesięcy, że jestem dużo dojrzalsza i jakby mam wrażenie, że minął o wiele dłuższy okres czasu niż tylko ten rok. Już tyle się wydarzyło w te 12-13 miesięcy, że no, przed dołączeniem do firmy nie myślałam, że spotka mnie po prostu taka przygoda i taka szansa tak naprawdę. Ale jeśli chodzi też o jakie kompetencje, które mogłam tutaj zdobyć w firmie, to myślę, że taką jedną z kompetencji jest chyba dobra organizacja czasu pracy i taka samodzielność, pomimo też pracy w zespole, która wiadomo, że u nas jest. Więc faktycznie jest dużo zadań w audycie do zrobienia i nie wystarczy sobie napisać listy, co dzisiaj zrobię, bo ona się może dużo <laughs> zmienić kilka razy w trakcie dnia. Trzeba się po prostu dostosowywać do sytuacji. Nagle się okazuje, że trzeba wesprzeć inny projekt w tym samym czasie.
Więc tak, dobra organizacja pracy, myślę, tutaj została u mnie <laughs> rozwinięta.
Myślę, że to też wspominasz o takiej kompetencji, która jest określana jako kompetencja przyszłości, czyli taka otwartość na zmienność sytuacji. Nie każdy potrafi tak szybko przejść z projektu na projekt czy z zadania do zadania, mając w głowie tę ustawioną już sobie skrupulatnie dnia wcześniejszego listę zadań, które będą wykonane dnia następnego. Więc myślę, że to również bardzo fajna, bardzo fajna rzecz, taka twoja otwartość na to, że twój plan dnia może się zmienić i po prostu trzeba zrobić tak, żeby projekt wyszedł jak najlepiej.
Myślę, że tak. Nawet o tych zmianach zaczęłaś mówić w sumie tutaj w środowisku, no to praktycznie każdy mój projekt kolejny również jest taką zmianą, bo raz idę do klienta, który jest przedsiębiorstwem produkcyjnym, raz usługowym, inny ma badania i rozwój, więc tutaj też są zmiany, więc tak naprawdę z tygodnia prawie na tydzień, jeśli mam takie zmiany projektowe, również trzeba się umieć też dostosować do tych zmian. Tak, to racja.
Super. Czy coś jeszcze w tym temacie kompetencji przychodzi ci do głowy, gdy myślisz sobie o sobie przed dołączeniem do PwC i teraz?
Bardzo dużo, szczerze mówiąc, mi przychodzi do głowy rzeczy, ale żeby też nie zanudzać i powiedzieć o tych najważniejszych, to myślę, że na początku firmy tutaj pracy, jak dołączałam, myślę, że bardzo ważną rzeczą była komunikatywność tutaj z zespołem, ta bieżąca. No i wiadomo też z klientem, gdzie należy z klientem budować już tą stałą relację tak naprawdę, bo to nie jest klient, gdzie pracujemy z nim tylko rok, ale są klienci, z którymi pracujemy, znaczy ja nie, <laughs> ale widzę gdzieś tam dokładnie.
My jako firma.
Więc jest ta praca już kilkunastoletnia, więc faktycznie to budowanie relacji też jest bardzo ważne.
Rozumiem totalnie strategię, że nie zdradzisz wszystkich kompetencji. Zostawmy coś na kolejny odcinek podcastu z tobą. Kto wie, może porozmawiamy sobie o tym, jak po 2 latach wygląda twoja kariera i jakie wtedy kompetencje wymienisz. Ostatnie pytanie, które chciałabym ci dzisiaj zadać, to pytanie o to, dlaczego warto wybrać tę ścieżkę kariery i dlaczego warto dołączyć do naszego zespołu audytu w PwC.
Myślę, że zdecydowanie warto wybrać tutaj pracę w PwC w dziale audytu, bo po pierwsze codziennie się czegoś uczymy, jakby pracodawca też nas wspiera tutaj w tych kompetencjach. Ja przykładowo podchodzę do egzaminów PIPR i faktycznie mam to dofinansowanie, mam to wsparcie finansowe w rozwijaniu się zawodowo, ale również można rozwijać u nas kompetencje miękkie.
Po pierwsze, pracując tutaj w zespole, w audycie, ale również podczas rozmów z klientem, gdzie jednak rozmawiamy z główną księgową, z dyrektorem finansowym, czy z głównym kierownikiem magazynu, jak jeździmy na inwentaryzację. Więc faktycznie tutaj w pracy zdecydowanie można się rozwijać. No i dlaczego warto? Myślę, że możecie sami to sprawdzić zdecydowanie, jeśli chociażby jesteście chociaż trochę ciekawi, dlaczego warto przyjść do PwC do pracy.
Zachęcamy jeszcze raz do sprawdzenia naszej strony karierowej pwc.pl/kariera. Tam znajdziecie wszystkie otwarte rekrutacje, czy to na stanowiska praktykantów, czy już oferty pracy na konsultantów i wyżej. Ostatnia rzecz, o której chciałam z Tobą porozmawiać, bo dużo mówiłyśmy o takiej teorii, co się już wydarzyło, o Twoim doświadczeniu, ale może mogłabyś opowiedzieć nam parę słów o wydarzeniu, na które chcemy Was wszystkich zaprosić, jakim jest PwC Talent Lab, czyli nasza seria warsztatów, dzięki których możecie dowiedzieć się więcej o zespole audytu.
Tak, pewnie. Myślę, że to może być fajny start jeszcze przed rekrutacją do firmy PwC, czyli przed rekrutacją na praktyki czy już do pracy. Talent Lab będą to otwarte szkolenia dla studentów, dla absolwentów szkół wyższych, na których dowiecie się trochę o audycie, będziecie mogli poznać nasz świat. No i oczywiście później może ktoś Was zauważy i zgarnie Was do pracy z nami.
Dokładnie. Szczegóły dotyczące tych wydarzeń w Warszawie, Łodzi, Wrocławiu i Krakowie znajdziecie w opisie w naszym wydarzeniu. Możecie także szukać tych wydarzeń PwC Talent Lab na naszym Facebooku. Serdecznie zapraszamy. Karolina, bardzo mi było miło dzisiaj mieć z Tobą tę rozmowę.
Mi również.
Cieszę się na Twój przyjazd z Krakowa i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Pewnie. Do zobaczenia. Dzięki. Cześć.